Dzień dobry, z tej strony Ola Łysy, gospodyni kanału Strefa Spokoju i Równowagi. W dzisiejszym 16. odcinku wracamy do zasad życia w zgodzie z Zen. Dla przypomnienia 10 zasad, które można stosować do tego, aby nasze życie było bardziej spokojne, bardziej zrównoważone, to między innymi 1. Naucz się robić jedną rzecz naraz. Druga zasada, cokolwiek robisz, rób to wolniej niż zwykle. Trzecia, cokolwiek robisz, dokończ to. Nie zostawiaj rozpoczętych projektów, przynajmniej dokończ jedną część zadania, zrób ją do samego końca. Czwarta, mniej znaczy lepiej. Piąta, rób sobie przerwy. Szósta, nie bój się rutyny. Siódma, postaw na rytuały. Ósma, naucz się siedzieć nic nie robiąc. Dziewiąta, uśmiechaj się i bądź dla innych. Dziesiąta zasada, żyj prosto. W poprzednich odcinkach omówiłam 5 zasad. Dzisiaj przechodzimy do szóstej, czyli nie bój się rutyny. Wśród rutyny <laughs> u mnie pojawia się szklaneczka soku z selera naciowego. To już 16. dzień, kiedy piję ją codziennie. Rutyna w tym przypadku polega u mnie na powtarzaniu tego każdego dnia. No niestety nie doprowadziłam jeszcze w tej chwili do momentu, w którym piję ten sok o jednej godzinie, więc wszystko przede mną, ale już jakby pewien nawyk, pewna rutyna, pewien zwyczaj wchodzi do mojego harmonogramu i codziennie przygotowuję sobie, namaczam najpierw ten seler naciowy w wodzie, żeby troszeczkę z pestycydów go oczyścić, dodaję do wody, w której moczę odrobinę soli i potem spłukuję i przygotowuję sobie do wypicia ten sok. Często rano, bardzo wcześnie jako pierwszy napój danego dnia, czasami w ciągu dnia, a dzisiaj akurat przez taki harmonogram, <laughs> jaki się ułożył, bardzo aktywny, długi dzień, wyczerpujący, dopiero czas na sok z selera naciowego znajduję wieczorem, ale jest, <laughs> nim dzisiaj zakończę dzień. Także jeszcze raz Zdrówko. No i idziemy do punktu nie bój się rutyny. Tak jak wcześniej, tutaj na wprowadzenie do tematu korzystam z opisu, który znalazłam w internecie dotyczącego zasad życia właśnie w zgodzie z zen. I mowa o tym, że zen unika sztywnych takich reguł postępowania, ale kocha powtarzalność. Taka powtarzalność pozwala nam odciążyć umysł, wzmocnić koncentrację i wyzwala siłę na mierzenie się z tą stroną życia, której nie da się zaplanować. Rutyna to dla buddystów ważna część życia. Oni wstają o ustalonych godzinach, jedzą codziennie podobne posiłki, mają stały harmonogram zajęć. Zdrowym nawykiem może być wszystko. Spacer z psem o stałej godzinie, na przykład 15-minutowa sesja oddechowa, oczywiście krótsza jak najbardziej również. To może być sesja wykonywana rano albo wieczorem przed zaśnięciem. Może być cowieczorna godzina spędzona na czytaniu jakiejś książki, jakiegoś czasopisma, na słuchaniu muzyki czy pisaniu. Ważne, żeby skupić się tylko na tej danej czynności, którą o określonej porze dnia robimy i nigdzie się nie spieszyć. Amerykański psycholog, behawiorysta William James pisał pod koniec XIX wieku w książeczce Habit, czyli zwyczaj, że codzienna rutyna uwalnia wyobraźnię i pozwala na osiąganie szczytów. A tak, to takie wprowadzenie i tak jak myjemy zęby, to jesteśmy do tego przyzwyczajeni, robimy to tak naprawdę na autopilocie, nie zastanawiając się, czy nam się chce, czy nam się nie chce. Tak samo inne czynności możemy wprowadzić właśnie w swoją rutynę, w taki nawyk, zwyczaj i doprowadzić to do takiego właśnie poziomu, w którym nie zastanawiamy się, czy dzisiaj chcemy czytać, czy nie chcemy, czy mamy czas, żeby to robić, czy też nie, czy chce nam się wyciskać ten sok, czy nie mamy na to ochoty. Jeżeli wejdzie to nam w nawyk, będzie to elementem naszej rutyny, po prostu bez zastanowienia się będziemy to powtarzać. To zwalnia właśnie nasz umysł z potrzeby prowadzenia rozkminek, czy tak, czy nie, czy powinnam, czy nie powinnam, na ile mam dużo czasu. Tylko faktycznie możemy skupić się na wykonaniu tego i fru jest nagle wykonane.
Nie wiem jak Wy, ale ja zauważyłam, że bardzo, bardzo często dzieje się właśnie w ten sposób, że te rozkminki do niczego nie prowadzą. Czas nam upływa na analizowaniu albo właśnie monologu z sobą, czy to zrobię, czy nie zrobię, zamiast po prostu zrobić i pójść dalej. Rutynę dnia również proponuje Ajurweda. Rutyna dnia według Ajurwedy nazywa się Dinacharya i tam zaczynamy dzień właśnie od tego, żeby najpierw wypłukać usta, jamę ustną olejem sezamowym czy olejem kokosowym. Niektórzy używają oleju słonecznikowego. Później szczotkujemy ciało suchą szczotką, olejujemy ciało, robimy taki masaż ciepłym olejem, potem dopiero bierzemy prysznic. I takich rytuałów na początek dnia, w środku dnia czy po zakończeniu pracy i na wieczór Ajurweda ma trochę rozwiązań, które można wykorzystać. Bardzo dobrze wspominam również wyjazdy medytacyjne czy wyjazdy jogiczne, na których taka rutyna dnia, program dnia jest ustalony bardzo dokładnie i jest powtarzalny w każdym dniu. Wtedy nie trzeba zastanawiać się nad tym właśnie co kiedy się wydarzy, tylko ta przewidywalność, ten program dnia, który jest ustalony, pomaga skupić się na odbiorze treści zajęć, pomaga skupić się na praktyce i dobrze wiadomo, ile czasu można przeznaczyć na przerwę, jak ją sobie zaplanować, jak ją wykorzystać. Wprowadzenie tego w codziennym życiu później, po powrocie z takiego wyjazdu medytacyjnego, jogicznego, nie jest łatwe, ale ciągle pracuję nad tym, żeby ta rutyna dnia była jak najbardziej ustrukturyzowana i powtarzalna, żeby właśnie odciążyć swój umysł od tego kombinowania co, kiedy i jak. Zachęcam Cię bardzo serdecznie do znalezienia jakiegoś punktu zaczepienia w swoim dniu, czy to będzie zaraz po wstaniu, czy to będzie po powrocie z pracy, czy to będzie wieczorem. Może rano zacznij od masażu, może zacznij od medytacji, od obserwacji oddechu. Po pracy warto może zrobić sobie drzemkę, przejść się na spacer, zrobić kilka przysiadów, a przed zaśnięciem przeczytać 2-3 strony książki, na którą nigdy nie masz czasu. Cokolwiek wybierzesz, niech to Tobie służy. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam do kolejnych spotkań, a jeżeli pominąłeś, pominęłaś wcześniejsze zasady ZEN, zachęcam Cię do ich odsłuchania. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia niebawem. Pa, pa!